AMG. Cały czat napiszcie 6-3 AMG. Lecimy. To jest moje marzenie życiowe. 6-3 AMG. Chcę mieć taką furę. I teraz napiszcie wszyscy razem. Mordo, proszę cię, nie każ mi się ścigać z tobą, co? 6-3 AMG.
Kierownik budowy osiągnięcia Rapalagi, pierwszy streamer w Polsce zgwałcony M. Pierwszy w Polsce streamer, który ma swego Alfonsa. Pierwszy w Polsce streamer bezdomny. Wnioskuję do Andrzeja
Znaczy wszystko się zgodzę, ale... Znaczy nie wszystkim się zgodzę, z tym ostatnim tylko się zgodzę, też wnioskuję do pana prezydenta Andrzeja Dudy o order odrodzenia Polski. Bo ja się przyczyniłem do sztuki w Polsce. O tak powiem. Tak, ja się przyczyniłem o order dla sztuki, o order odrodzenia Polski. Po prostu się przyczyniłem do tego, żeby Polska po prostu miała jakiegoś prekursora artysty sztuki nowoczesnej.
Jan Paweł II jebał małe dzieci! Uaaaa!
Ambroży Tytanik dobrze radzi.